Hej, hej moi drodzy, siemaneczko, witam was ponownie bardzo serdecznie w Tiberian Sun, Command and Conquer Tiberian Sun. Moi drodzy, ściągnąłem patcha, pobawiłem się troszeczkę, posiedziałem nad... Kurde, zapomniałem o tej oklejącej się podkładce. Posiedziałem chwilę, poszperałem po internecie, poszukałem, udało mi się znaleźć patcha, który wspiera First Decade i Ultimate Edition Tiberian Sun. Znaczy kolekcję. Kolekcję właśnie z Origina. Więc udało mi się odpalić grę w przechwytywaniu. Nie w monitorze, nie w niczym, tylko po prostu w przechwytywaniu. Mam nadzieję, że gra będzie chodziła płynnie. W ostatnim materiale mówiłem o tym, że moment, zmieniło się? Fast. W ostatnim materiale mówiłem o tym, że... Dobra, że zmienię rozdzielczość, ale troszeczkę jest tu podkręcona jakość grafiki, więc... Kurde. Podkręcona jest troszeczkę jakość grafiki teoretycznie w tej wersji, więc postanowiłem, że no spróbuję jeszcze, tak? Spróbuję rozegrać jeszcze troszeczkę na 1920 na 1080. Dobra, on pojechał bazę zaalarmować.
Reinforcements have arrived.
Tu mamy lekarza. Spróbuję rozegrać na tej wyższej jakości, wyższej rozdzielczości. No, prawda jest taka, że też łatwiej mi jest troszeczkę nagrywać przy tej rozdzielczości. Bo po prostu widzę na drugim monitorze, co się dzieje, bo wiecie, nie krzaczy mi tak bardzo ta rozdzielczość. Dobra, to sobie zgrupujemy w jedynkę. Ale jeżeli stwierdzę, że coś z moimi oczami, że tak powiem, jest nie tak, to najnormalniej w świecie wrócę do niższej rozdzielczości. Pierdzielone, zapomniałem umyć tą gamepada i mi się klei. Jezu, klej wypłynął spod tego. Rany boskie, to wygląda tak, jakbym to oblał czymś. Wszystko się kurde klei.
Reinforcements have arrived.
Dobra, coś tu tutaj leci. O, leci dropship, który powinien mi tu ładnie zrzucić jeszcze trochę armii. O, szału nie ma, ale tragedii też nie. Ojej, ojej, ojej. Ojej, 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 oj, oj. Papier, nożyce, kamień. Tutaj pozabijamy gości z wyrzutniami rakiet, żeby zachować... Wiadomo, żeby zachować no, pojazdy, tak? No jakby na to nie patrzył, są to pojazdy. No, cały ekran jest strasznie malutki. Ta gra nie jest za bardzo przystosowana chyba do wspierania no, takiej rozdzielczości. Do czego oni strzelają? A, i gościu tutaj dobiegnie i wysadzi most. No właśnie. I tutaj pojechał i wypierdzielił most w powietrze. No, zabijemy tego inżyniera. Możemy tutaj naprawić ten most i tak też zrobimy. Prawda jest taka, że nie musimy tego robić, bo możemy przejść sobie tędy, ale tutaj, o ile się nie mylę, jeszcze czekają na nas dodatkowe wojska. A i tak chyba nie będziemy... Tu i tak nie będziemy stratni, o ile się nie mylę. Nie, jednak tutaj będzie nam... Przejdziemy sobie tędy. Tu jakoś kojarzę, że od tyłu można podejść do bazy. Tu jeszcze cywile nam chyba pomogą nawet. Dobra, chcielibyśmy... Thanks for help.
New terrain discovered.
No właśnie, tutaj za pomoc nam odkrywają nowy teren, który kończy się tym, że możemy przejść do bazy NOD zupełnie z drugiej strony. Ze strony no, niechronionej tak naprawdę. Ale tutaj też możemy się też wycwanić tak naprawdę. Bo tu są jakby dwa sposoby ominięcia zabezpieczeń. Możemy pójść tutaj, dojść tu i wylądują nam tytany, które też sobie wykorzystamy tu za chwilę. Tak jak mówię, wylądują tytany, którymi już zniszczymy elektrownię. I no gra jest na tyle, tutaj w tym momencie jest skrypt, że dojdzie do przeciążenia systemów obronnych. Niestety działa to tylko tutaj. Natomiast nasz robot musi przejść całą tutaj drogę naokoło. Nie, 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 zejdź tutaj.
No dobrze, dobrze kojarzę. Tak jest, tutaj dobrze kojarzę. Tu już jesteśmy na tyłach bazy. Natomiast chwilę tu jeszcze poczekamy. Wiecie, zawsze tytany to jest dodatkowe wsparcie. Jakby na to nie spojrzeć, jest to dodatkowy oddział, jest to dodatkowa armia. Dodatkowe, no jednak spora siła ognia, jeśli chodzi o te mechy, więc żal byłoby tak naprawdę nie skorzystać, tym bardziej, że tu już mamy tą bazę, którą musimy, tą stację, którą musimy zająć, nie zniszczyć. A tu chyba jeszcze można było wezwać sobie wsparcie jakieś chyba, nie? Czy nie? Nie, nie, nic tu więcej nie ma. Okej, nie ma to nie ma. Nie ma co drążyć tematu. Ale kurde, ten gamepad mi się nie podobał, bo on naprawdę, ten klej naprawdę wypłynął. Chętnie bym wam to pokazał. Ale nie za bardzo mam jak. Ale może na Facebooka uda mi się wrzucić. O, widzicie?
Reinforcements have arrived.
Weapon drop in progress. I teraz możemy ostrzelać tutaj tytanami elektrownię. Jest jedna. No on tutaj nie za bardzo może się zmieścić. Zaraz zobaczycie. No właśnie. W ten sposób doprowadziliśmy do przeciążenia systemów obronnych, więc jest po prostu najnormalniej w świecie o wiele, o wiele prościej, bo tu nic nie ma już, jeśli chodzi o obronę. No właśnie, tutaj powinny być wieżyczki, nie wieżyczki. To tak jak mówię, na dwojaki sposób. Można przejść sobie tędy naokoło. Nie zawsze jest taka możliwość w misjach, ale możemy przejść sobie tu naokoło i wszystko ominąć, rozwalić od drugiej strony. A możemy sobie, tak jak mówię, przyjść tu, rozwalić elektrownię, na jedno wyjdzie. Tak czy siak i tak się dostaniemy tam, gdzie chcemy. Tego mamy nie rozwalać. Za rozwalenie tego oczywiście jest misja przegrana, no musimy zająć. Ale jak najbardziej szybko ta misja poszła, 8 minut, 10 właściwie. Nawet niecałe. Pyk.
Secondary objective achieved.
Secondary. Co jeszcze mam tu zająć? Mam tu coś jeszcze zająć? Nie, dobra.
Site secure. Objective.
Musiałem rozwalić wszystko. Dobra, tutaj dropshipy przywiozły nam dodatkowe wojska, ale to już jest koniec misji, więc tutaj, znaczy dodatkowe wojska, wojska, które mają pojechać pociągiem. No właśnie.
Mission accomplished.
I to jest tyle tej misji. Jest to... No dzisiaj by się powiedziało, że jest to misja poboczna, tak? W tamtym okresie też była to teoretycznie misja poboczna, bo nie trzeba jej robić, żeby przejść dalej, tak? To nie jest wymagane zrobienie jej, żeby przejść dalej. Natomiast jest prościej. Co zresztą zaraz zobaczycie.
Establishing battlefield control. Stand by.
Jeśli nie zajmiemy tej stacji, ten pociąg tędy nie przejeżdża.
Reinforcements have arrived.
Natomiast przyjeżdża tędy wsparcie dla NOD.
Sir, on my way. Sir, you got it. Unit moving out.
Dobra, bazę rozstawiamy.
New construction options.
Mykamy już tutaj od razu
Building. Construction complete. New construction options.
elektrownię. Tu możemy sobie myknąć zwiat. I tak, baza, która nas interesuje, jest tu. Możemy przejść tędy, czyli rozwalamy ten zawał skalny i władujemy się tu do środka,
Waiting orders.
zajmując
Construction complete.
to, co nas tutaj będzie interesować.
New construction options.
O, fuck. To, co nas tu będzie interesować, a interesować nas tu będzie... Shit, uciekaj, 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 uciekaj. A interesować nas tutaj będzie Centrum Technologiczne NOD. Natomiast
Waiting orders. Orders received.
swoją drogą gdzieś jest Westwood.
Construction complete.
Sir, moving out.
Dobra.
Building.
Unit reporting.
O shit!
Yes, sir. You got it.
Construction complete.
Dobra, on tu trochę powinien dostać po tyłku.
Sir, orders received.
Nie, dobra, nie dostał. Okej, dobra.
New construction options. Building.
Interesuje nas jeszcze jedna elektrownia.
Construction complete.
Interesuje nas radar. Radar nas interesuje. To jest chyba Westwood Stock Exchange.
Construction complete. Harvester under attack.
O, no, tak to my się nie bawimy.
Building. Unit ready.
Unit ready.
Wypierdzielaj od moich tytanów.
Unit ready.
Dobra, ten się położył. Tu no nie ma możliwości obsadzenia budynków, co jest moim zdaniem trochę dziwne, szczerze powiedziawszy, bo
New construction options.
ja rozumiem, że może być,
Construction complete.
że tutaj może być, no nie wiem, Tiberium i tak dalej, ale no wiecie, obsadzanie budynków. Chociaż
Harvester under attack.
<laughs> i będzie mnie teraz wkurzał ten koleś.
Building.
Dobra, tutaj kolejna elektrownia.
Construction complete.
Właściwie zrobimy sobie od razu...
Building.
Nie, no idę go zastrzelić, bo mnie wkurza.
Construction complete.
Dobra, tu zmykniemy sobie tak. Tu potrzebujemy...
Building.
Dobra, i będzie nas interesować... Tu mamy dwa zadania. Musimy zabezpieczyć miejsce rozbicia się statku screenów. O czym oczywiście nie wiemy. Oficjalnie nie wiemy, co to za rasa, ani... Jakby screenowie, temat screenów pojawia się tutaj, w tej części, natomiast sami
Construction complete. New construction options.
screenowie pojawiają się dopiero w Tiberium Wars, jakby w trzeciej wojnie o Tyberium, w międzyczasie trwania trzeciej wojny o Tyberium, jak wiadomo. Natomiast tutaj musimy sobie opykać tak, zrobimy sobie jeszcze jednego harwesterka. Dwie rafinerie to jest bonus w postaci dużej ilości, dużej możliwości zgromadzenia surowców.
Unit lost. Unit lost. Unit lost.
Dobra, tutaj jest brama. Dobra, bramę mamy z głowy. Jest i kolejny harwester, którego możemy wykorzystać do przetwarzania. Tyberium, jeśli w ogóle chodzi o samą strukturę Tyberium, to jest o tyle...
Unit lost.
O tyle jest to złośliwa... A, czołgi. Złośliwa... Ale ja bym chciał, żeby tutaj... Okej. Złośliwa struktura krystaliczna, że ona wysysa wszystko z gleby, na której się znajduje. To bez wyjątku, wszystko wysysa. Co no jak wiadomo, obumiera wszystko, tak? Dlatego w Tyberium, wojnach o Tyberium, strefy żółte i strefy
Insufficient funds.
czerwone, czerwone to już w ogóle,
Base under attack.
ale strefy żółte są strefami pustynnymi, dlatego że Tyberium, które rośnie, wysysa wszystko, wszystko z gleby.
Unit ready.
Jednocześnie jest, wysysając wszystko z gleby, sprawia, że wydobycie minerałów i obróbka minerałów jest o wiele prostsza.
Ready.
Więc Tyberium ma swoje plusy, ale też minusy. No minusem jest jakby fakt, że no, cokolwiek by się nie pojawiło w pobliżu... Oh shit.
Unit lost.
W pobliżu Tyberium, no to po prostu ginie i struktury węglowe również, czyli ludzie jakby wiadomo umierają.
Building.
I wystarczy, że człowiek nawdycha się pyłków, że nawdycha się pyłu, który Okej. Który się wydobywa z kryształów Tyberium, żeby zaczął się zmieniać.
Unit ready.
Więc nawet odrobinka...
Unit ready.
Więc nawet odrobina wystawienia na działanie Tyberium dla człowieka jest zabójcza. Dobra, nie chciałbym tutaj się posypać.
Unit lost.
Dobra, jest duża szansa na to, żeby to ogarnąć. Kolejny się... Tutaj możemy bazę raz, dwa rozwalić. W sumie dość zgrabnie to idzie nawet. Kolejny się rozgniótł. No z tytanami nie ma żartów. Okej, to jest budynek, który musi zostać. Nod Tech Center. Jak go rozwalimy, to misja jest przegrana. Swoją drogą fajne filmiki są.
Unit lost.
Dobra, kolejny się rozgniótł. Dobra, Nod Structure. No, struktura Nod w postaci fabryki uzbrojenia jakby idzie w pierwszej kolejności. Dobra, tutaj mamy to z głowy. Tu możemy porozwalać. Dobra, oni niech tu strzelają, aczkolwiek tytany przeciwko sile żywej są średnio, średnio skuteczne. No, w dużej grupie wiadomo
Ready.
sobie radzą, ale nie jest to jakiś...
Unit ready.
Nie są szczególnie dobre.
Unit ready. Unit ready.
Okay, tutaj bazę musimy porozwalać. Dobra, są inżynierowie. Weźmiemy dwóch, bo żeby gdzieś tam nie przepadły, nie zginęły. Swoją drogą my musimy tutaj już
Unit ready.
wybierać się w drugą stronę. Dobra. Dobra, a my tutaj musimy też wyruszyć pomału na podbój, na odbicie tej strefy. No to oczywiście silosy. Swoją drogą, <laughs> jak pierwszy raz grałem w Tiberian Sun, to miałem 8 lat, 8-9 lat i myślałem, że silo, który tam, wiecie, ten napis Tiberium Silo, to myślałem, że to jest silos atomowy. I mojemu staruszkowi bardzo mówiłem, że ta gra jest świetna, bo już w pierwszej misji można używać broni nuklearnej i w ogóle.
Technology center captured. Objective complete.
No, że ta gra jest świetna, bo już w pierwszej misji można używać broni nuklearnej i w ogóle.
Construction complete.
I dziwiłem się, że nie mogę nic z tego silosa odpalić. I budowałem 2, 3, 4 silosy, a tu się kurde nic nie pojawiało do odpalenia. Dopiero
Building.
kiedy byłem troszeczkę starszy, ten angielski zaczął faktycznie mi wchodzić w krew.
Building. Construction complete.
No zdałem sobie sprawę z tego, Na czym polegał problem związany z brakiem pocisków nuklearnych w silosie.
Yes, sir. Yes, sir.
Tak człowiek miał, no.
On my way.
Dobra, to jest okręt screenów.
Unit reporting. Yes, sir.
Aczkolwiek można tutaj screen ship, można najechać i właśnie się pojawia, że to jest statek screenów. Aczkolwiek, tak jak mówię, oficjalnie o tym nie wiemy. Swoją drogą, okręt tego typu był okrętem
Site secure. Objective.
zwiadowczym.
Incoming transmission.
Sir, looks like they tore this place apart already. Nod must be getting ready to ship the artifact.
Filmik oczywiście niestety się nie rozwinął się tak, jakbym sobie tego życzył. No ale <laughs> łapka, no i oczywiście tytany z tyłu. Target locked. No nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, a jeśli chodzi o tytany, z nimi się nie dyskutuje. Tak jak mówię, screenowie tutaj przylecieli. Statek, który się rozbił, był statkiem zwiadowczym. On miał sprawdzić...
From what we can tell, sir, the ship's been booby-trapped. Buried C4 charges blew a sinkhole under the thing. It should have crumbled. It didn't even scratch. And, sir, I know this may sound strange, but some of the men think they hear something inside. We get the feeling we're not alone here.
With all due respect, are we talking aliens here, sir?
The sooner we get inside that thing, the sooner we'll know what the hell we're talking about. That UFO's got secrets, Mac. Secrets Kane does not want to share. Protect that craft at all costs.
No właśnie, kolejne zadanie w tym samym miejscu.
Be advised, the Brotherhood will attempt to destroy the impact site. GDI reinforcements are en route. Protect the site until they arrive.
No właśnie, tu jest zadanie, że zbliżają się posiłki, oczywiście.
Base under attack.
No i sru. I oczywiście burza jonowa, więc jak jest burza jonowa, to się wszystko musiało rozpaść. To możemy sprzedać od razu, bo i tak nie ma sensu, żeby to nam żarło nam prąd, który możemy wykorzystać na coś innego. Natomiast tu możemy sobie zacząć produkować jednostki, które nas będą interesować. Tutaj sobie już wyślemy oddziały na górę, żeby się po... cholera.
Unit lost, unit lost. A tak naprawdę unit lost. Dobra, tu musimy się pozbyć. Troszeczkę inaczej to rozgrywam, bo z reguły sprzedaję wszystko, co mi przeszkadza. Tak naprawdę. Dobra. Rozwalam zwykle wszystko, co mi przeszkadza, czyli tu na... Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Tak mówię, rozwalam wszystko, co mi przeszkadza, bo nie ma tutaj możliwości zdobywania surowców, więc tu się musimy bronić tym, co mamy tak naprawdę.
Training.
Ciekawe, pójdą na dół?
Ready.
Tak, idą na dół.
5 minutes remaining.
Dobra, więc musimy mieć tutaj...
Training.
4 minuty się musimy utrzymać, niby niedużo, ale jednak wiecie, przy misjach obrony zwykle jest to: o matko święta, ja chcę już koniec, nie, kończ już to.
Remaining. Unit ready.
I to tak wygląda. Burze jonowe, skutek uboczny właśnie Tyberium, działalności Tyberium, gazy, które Tyberium wytwarza i tak dalej, i tak dalej, które się wydobywają, powodują właśnie tego typu zmiany w ekosystemie, że pojawiają się takie niszczycielskie burze jonowe.
Unit attack.
Dobra, szlag trafił.
2 remaining.
Dobra.
Structure survey.
Sprzedamy to. Niech oni schodzą do nas na dół. 2 minutes remaining. Nie mamy prądu, więc jest duże prawdopodobieństwo, że te wieżyczki nie będą strzelać.
Remaining.
Co jest swoją drogą smutne strasznie, no ale... Te wieżyczki zawsze tutaj trochę... A nie, jednak wieżyczki strzelają, więc spoko. Tutaj zablokujemy oddziałami... O, dobra. I po sprawie.
Reinforcements have arrived.
O.
Unit lost. Unit lost.
Dobra, tutaj chłopaki się po chamsku wbijają, ale już tu...
Unit reporting. On my way. Unit moving out.
Czołgi, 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 czołgi.
Waiting order. I'm on it.
Dobra, dropship zgłupiał. Nie wiedział, co ma ze sobą zrobić.
Sir, loud and clear.
Awaiting orders. Yes, sir.
Waiting order.
Mission accomplished.
Mission accomplished.
Spoko. Szybka misja. Czy jak pozbyć się czołgów w stylu GDI? Rozwalić coś, co może wybuchnąć. Najprędzej jest to beczka, zwykle czerwona. I ona jest zabójcza dla wszystkiego. Dla wszystkiego, co się rusza. Dobra, casualties i tak dalej. To nas zbytnio nie obchodzi. Przechodzimy dalej.
Stay alert, people. Just because the lights are off doesn't mean nobody's home. This is some crazy technology. You getting this, Chandra?
Recording the whole thing, sir. Looks like Vega's boys cleaned it out.
Not bad for a blunt.
Mutant Shiner.
My name's Umagon, and you better use it. Unless you want your head cut off.
I don't.
I can help you. I can help you find Vega.
Vega?
The Brotherhood holds our leader, Tratos, in a highly secured medical colony south of here. We don't have the resources to break him out without you. But you can't find Vega without us.
Why should I trust you?
Unlike you blunts, the Forgotten are a people of honor.
I have pinpointed the location of the Nod prison camp. An array of sensor towers has been installed around the perimeter.
If we don't take that array out first, they'll know we're coming. Tratos will be killed.
Ava, give us an approach assessment.
No okej, moi drodzy. Dwa zadania kolejne. Jedno zniszczenie radarów, drugie odbicie Tratosa właściwie.
Tratos is being held in a hospital prison facility within this sector. Avoid detection and rescue Tratos from the facility. Once he is out, a transport will be sent in to evacuate him. Once Tratos is clear, destroy all Nod forces in the area to prevent further experimentation.
No właśnie, tu mamy sensory.
A sensor net protects the valley where Tratos is being held. To facilitate his rescue, we must disable the array that controls this highly sensitive net. Once down, it will be much easier to get Tratos out of the valley.
Dlatego wybierzemy sobie pierwsze z brzegu. Znowu zadanie poboczne to jest, ale warto jest go zrobić.
Establishing battlefield control. Stand by.
No właśnie, to są sensory,
Reinforcements have arrived.
stacja przesyłu. Natomiast tu mamy sensory, które musimy rozwalić. To wszystko musi pójść w diabły, ale moi drodzy, to następnym razem, jak zawsze, save game, zapisz, misja zapisana. I co? Ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.